Piekarnik Whirlpool. Elegancki design zbuduje charakter kuchni. Dotykowy wyświetlacz Assisted Display przeprowadzi Cię przez każdy krok przepisu. Wystarczy wybrać jeden z 40 wariantów. Spośród automatycznych programów pieczenia wspieranych czujnikami Szósty Zmysł. Za każdym razem osiągniesz odpowiedni efekt. Dzięki Ready to Cook piekarnik nagrzewa się momentalnie, skracając czas pieczenia i oszczędzając energię. W trybie Cook for dzięki specjalnej konstrukcji tylnej ścianki upieczesz 4 potrawy jednocześnie, bez przenikania się aromatów. Prowadnice teleskopowe ułatwią wysuwanie tac, a soft closing pozwala bezgłośnie i delikatnie zamknąć drzwi. Jednym przyciskiem uruchomisz automatyczne czyszczenie parą. To skuteczny i przyjazny dla środowiska sposób na usunięcie zabrudzeń z Twojego piekarnika bez stosowania detergentów.